Witam w podcaście przyrodniczym Radia Dobrego Przekazu. Przed mikrofonem Joanna Okularczyk. Czasami po nagraniu podcastu zastanawiam się, jaki temat poruszyć następnym razem. Co może być ciekawego do opowiedzenia albo praktycznego? A właściwie co wybrać z tego ogromnego i fascynującego skarbca tematów, jakim jest przyroda. Jest tego tak dużo, że nie mogę się zdecydować. I wtedy pomaga mi, jak w tytule podcastu, to, co jest wokół mnie. A wokół mnie, to znaczy może nie tyle wokół, bo w jednym miejscu, jest grzybnia boczniaka. Więc bierzemy się za temat boczniaków. Na początek trochę wspomnień. W latach osiemdziesiątych Państwowe Wydawnictwo Rolnicze i Leśne wydało serię książeczek poradników dla ogrodników amatorów. Były to niewielkie broszury, wielkości mniej więcej zeszytu. Rzadko miały więcej niż czterdzieści pięćdziesiąt kartek. Tematy poruszano różne, od uprawy pospolitych warzyw poprzez cięcie krzewów ozdobnych, aż po sposoby walki z chorobami i szkodnikami. Te książeczki były szalenie przydatne, napisane przystępnym, prostym językiem, zawierały wszystkie potrzebne informacje. Do tej pory można je znaleźć na Allegro. Jeśli dobrze pamiętam, to właśnie w tej znalazł się też poradnik uprawy grzybów, konkretnie pieczarek, pierścieniaków i boczniaków. Być może był wydany poza tą serią, nie jestem pewna na sto procent, ale pamiętam, że czytałam go zafascynowana. Dlaczego? Dlatego, że jakieś osiemdziesiąt procent tej książeczki poświęcono uprawie pieczarek. Dowiedziałam się z niej, że to, co spokojnie samo rośnie na łąkach i wymaga w zasadzie tylko odrobiny wilgoci i końskiego nawozu, w uprawie profesjonalnej jest kapryśne, chorowite i sprawia mnóstwo problemów, a wymagania ma, że ho, ho. Musi mieć określoną temperaturę otoczenia, a odchyły powyżej pięciu stopni w jedną lub w drugą stronę mogą zahamować wzrost lub wręcz spowodować obumarcie już pojawiających się grzybków. Musi mieć określoną wilgotność zarówno podłoża, jak i powietrza, bo inaczej będzie rosło kiepsko albo wcale. Musi mieć też określoną kwasowość podłoża, odpowiednie światło, a nawożenie to już w ogóle była wyższa szkoła jazdy. W zasadzie ten poradnik bardziej zniechęcał do uprawy pieczarek niż ją promował.
Ale miało być o boczniaku. I właśnie część książki poświęcona uprawie tego grzyba była najbardziej fascynująca. Porady mówiące o tym, jak uprawiać boczniaki, mieściły się na trzech kartkach. Może nawet na dwóch, nie pamiętam tego dobrze. Ostatecznie miałam tę książkę w rękach jakieś czterdzieści lat temu. W każdym razie było ich niewiele. I nie dlatego, że wtedy nie wiedziano, jak uprawiać boczniaki, lecz dlatego, że boczniaki są w uprawie niezwykle łatwe. Główne wskazówki można streścić w zasadzie w kilku prostych słowach. Musi być słoma, musi być mokra, reszta jest nieważna. Tyle streszczenie, a teraz rozwinięcie tematu. Otóż poradnik zalecał uprawianie boczniaków na mokrej słomie ułożonej w podłużnych pryzmach. Mogła to być słoma żytnia, owsiana, jęczmienna lub pszeniczna. Jej pochodzenie było nieistotne. Istotne było tylko to, żeby była dobrze nasączona wodą. Dalej były informacje dotyczące pozostałych wymagań boczniaka. No i te informacje można z kolei streścić w dwóch słowach. Wymagań brak. A szczegółowo? Temperatura dowolna, byle powyżej zera. Wiadomo, że im cieplej, tym grzyby rosną szybciej, ale grzybnia nawet po zupełnym przemarznięciu dalej może owocować, gdy tylko się rozmrozi. Wilgotność powietrza? Tym też nie trzeba się przejmować, woda parująca ze słomy wystarczy. Nawożenie? O, tutaj było ciekawe zdanie. Nie należy niczym nawozić, bo powoduje to zmniejszenie plonu. Kolejny akapit. Choroby boczniaków? Nie ma. Boczniaki nie chorują. Szkodniki? W zasadzie tylko ślimaki. Innych nie stwierdzono. Była za to też jeszcze jedna bardzo praktyczna informacja, mianowicie taka, że boczniaki można wykorzystać do likwidowania starych pni po drzewach liściastych. Wystarczy nawiercić w pniu kilka dość dużych otworów, wetknąć w nie grzybnie w postaci kołeczków i obficie podlać wodą. Grzybnia przerośnie przez cały pień i doprowadzi do jego rozpadnięcia, a dodatkowo, póki ten pień jeszcze będzie istniał, to na jego bokach będą rosły grzyby. Byłam zachwycona istnieniem boczniaka, o którym nigdy wcześniej nie słyszałam, a który tak łatwo można uprawiać, choćby w piwnicy, byle zdobyć trochę słomy, co wcale nie było trudne. Był za to inny problem, przekreślający wizję własnej hodowli. Otóż w handlu nie było grzybni boczniaków. Samych boczniaków też zresztą nie było. Jedyne grzyby pojawiające się w sklepach w postaci świeżej to były pieczarki. Tak więc informacje o uprawie grzybów, których grzybni nie dało się nigdzie kupić, były mniej więcej tak przydatne jak przepis na konfitury ze świeżych ananasów. Same dobre chęci nie wystarczą, gdy brak podstawowego składnika.
Minęły lata. W sklepach sporadycznie pojawiały się boczniaki. Czasem można było gdzieś usłyszeć coś o grzybni, ale jakoś w to nie wnikałam. Właściwie nie wiem nawet dlaczego. Aż do zeszłego roku, gdy właściciel zaprzyjaźnionego sklepu ogrodniczego powiadomił mnie, że ma grzybnię na zbyciu, bo klient zamówił i nie odebrał, a to leżeć nie może, bo zaraz zacznie rosnąć. I tak stałam się właścicielką kostki sprasowanej, mokrej słomy, opakowanej w folię, w której było kilka niewielkich otworów. Postawiłam ją w cieniu pod leszczyną, a żeby nie leżała bezpośrednio na ziemi, umieściłam ją na starym taborecie. Boczniaki nie zawiodły. W dziurkach w folii pojawiły się pierwsze oznaki przyszłego plonu, najpierw maleńkie jak główki od szpilki, a potem błyskawicznie rosnące, charakterystyczne jasno-beżowe grzybki z podwiniętymi brzegami. Zaczęłam się jednak zastanawiać, czy grzybnia będzie wiedzieć, gdzie są te otwory w folii i czy właśnie tam będzie kierować wszystkie siły na wyrastanie owocników. Informacje w internecie mówiły jasno. Folii nie wolno zdejmować, boczniaki będą wyrastać w otworach, których jest wystarczająco dużo, bo aż dziewięć z każdej strony. Ale rzeczywistość okazała się inna. W otworach wyrosły może dwie, a może trzy grupy boczniaków, bo one rosną w takich wielopiętrowych koloniach i na tym produkcja się zakończyła. Natomiast cuda zaczęły się dziać pod folią. W kilku miejscach widać było wyrastające maleńkie grzybki, które nie mogły wydostać się na zewnątrz i wiły się w ciasnocie między folią a słomą. Decyzja była szybka. Zdejmujemy folię. No i się zaczęło. Wysyp był taki, że nie nadążaliśmy tego jeść. Potem była długa przerwa, a potem drugi wysyp, już mniejszy. W międzyczasie nadeszła jesień i zima. Wyeksploatowaną grzybnię zaniosłam w kąt ogrodu i zostawiłam. Ku memu zdumieniu wczesnym latem wyrosło na niej kilkanaście boczniaków. Czyli informacja zawarta w książeczce, że grzybnia może owocować nawet po przemarznięciu, okazała się prawdą. Niestety udało mi się zebrać tylko ten jeden rzut grzybów, bo potem moją grzybnię zwęszyły ślimaki i okazały się szybsze ode mnie. Bowiem ja czekałam, aż boczniaki urosną do konsumpcji. Cokolwiek się tylko pojawiło, od razu było konsumowane. Nie mogłam przenieść mojej uprawy na taboret, bo słomiana kostka była już tak zniszczona, że rozpadała się na kawałki i nadawała się wyłącznie na kompost, gdzie ostatecznie wylądowała. Ale ja kupiłam już sobie nowy słomiany balot z grzybnią. Folię zdjęłam od razu i pierwsze grzybki pojawiły się błyskawicznie. A rosły jak przysłowiowe grzyby po deszczu. W ciągu jednego dnia potrafiły być dwukrotnie większe niż w dniu poprzednim. Równie błyskawicznie niestety pojawiły się ślimaki. Wpadłam na pomysł, który wydawał mi się idealny, jak utrzymać to oślizgłe tałatajstwo z dala od moich grzybów.
Dużą plastikową skrzynkę wyłożyłam folią, napełniłam wodą, po czym ustawiłam w niej do góry dnem mniejszą skrzynkę i na tej skrzynce postawiłam balot z grzybnią. Nie doceniłam jednak determinacji ślimaków. Nie wiem, w jaki sposób pokonywały tę fosę wypełnioną wodą, odgradzającą je od przysmaku. Być może potrafiły się wyciągnąć na taką długość, że tył ślimaka spoczywał na brzegu większej skrzynki, a przód ślimaka dosięgał już skrzynki mniejszej, która wystawała nieco ponad wodę. A może w ogóle wpełzały do wody i szły najpierw po dnie, a potem wspinały się na brzegi mniejszej skrzynki? Nie wiem, w każdym razie codziennie rano dwa albo trzy siedziały sobie między wyrastającymi ze słomy grzybkami. Nie pomagały nawet ustawione tuż obok miseczki z piwem. Boczniaki okazywały się dla ślimaków o niebo atrakcyjniejsze niż ten chmielowy trunek. Na szczęście w tym roku nie ma tych ślimaków aż tak dużo jak rok temu. Fosa z wodą też trochę pomaga. Jeśli nie uniemożliwia, to przynajmniej utrudnia dotarcie szkodników do mojej uprawy. Mogę więc ten sposób polecić każdemu. Miseczki z piwem również. Pod moim postem na Facebooku dotyczącym boczniaków pojawił się komentarz dziewczyny, która wspomina, że słomiany balot z grzybnią boczniaków stał u jej rodziców w kuchni na parapecie i że też był bez folii. Tak więc jeśli uwielbiacie grzyby i lubicie boczniaki, nie musicie mieć ogrodu, żeby je sobie uprawiać. Można to robić w garażu, można w piwnicy, można nawet na parapecie. Ważne, żeby słoma była zawsze wilgotna, więc balot trzeba wstawić w jakąś skrzynkę czy pudełko wyłożone folią, żeby można było wlewać tam wodę. Grzybnie można zamówić przez internet albo tak jak ja, w sklepie ogrodniczym. A jak jeść boczniaki? Co z nich można zrobić? Mnóstwo przysmaków. Można ugotować z nich wegańskie flaczki, można usmażyć w panierce, albo pokroić, przesmażyć i dodać do zupy lub usmażyć na nich jajecznicę. Malutkie boczniaki można marynować. Sposobów jest mnóstwo. W internecie znajdziecie setki przepisów. Teraz podstawowe pytanie, czy boczniaki są zdrowe? Tak, są zdrowe i to bardzo. Jeszcze do niedawna uważano, że wszystkie grzyby są bezwartościowe, ciężkostrawne i trzeba ich jeść jak najmniej. Teraz na szczęście wreszcie je doceniono. W boczniakach znaleziono nie tylko źródło białka, ale też mnóstwo cennych substancji, między innymi kwas foliowy, witaminy z grupy B, selen, cynk, żelazo, magnez, fosfor, wapń, sód i potas. Całe bogactwo. Boczniaki zawierają też związki o potencjalnym działaniu antynowotworowym i wspierającym odporność. Mają niski indeks glikemiczny i są niskokaloryczne.
Mogą więc stanowić doskonały dodatek do menu osób z cukrzycą i osób odchudzających się, tym bardziej, że regulują poziom cukru we krwi. Reasumując, jedzmy boczniaki. A jeśli nie ma ich w sklepach, uprawiajmy je sami. To naprawdę jest tak proste, jak opisywano to już wiele lat temu w niewielkiej, zapomnianej już dzisiaj książeczce. I to już wszystko w dzisiejszym podcaście. Na kolejny zapraszam, jak zwykle we wtorek o dwudziestej pięćdziesiąt. Do usłyszenia.